Jeszcze raz. Siadło teraz ponad 14 gołębi. Zatrzymał mi się telefon, bo mi pokazuje, że mam za mało pamięci. Ja nie mam karty, tylko z telefonu, także nie będę się tu tłumaczył. Ale te gołębie chyba widać, każdy może poznać, czy to były te puszczone, czy nie te. Siadło ich 3, 6, 9, 10, 11. Jeszcze raz 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, no 12 sztuk. 12 sztuk siadło. Tu jest 4. To jest 16, 2 weszło, to jest 18. Dwóch gołębi nie ma, nie ma jasnego, młodego, może nie przyjść, ale to jego sprawa. Także tak to się przedstawia. Będzie chyba 3 filmy, bo no, muszę zainwestować w kartę, inaczej nie będzie nagrywania albo w kamerę. Już wiem, czego nie ma. Nie ma jasnego i nie ma jednego Budapeszta bialutkiego, także wszystko im zajęło 3 minuty, żeby dojść. Dzięki, pozdrawiam. Pokażę swoją mordę, także hejka. Pozdrawiam wszystkich, nie wiem, czy hodowców, czy gołębiarzy, jak to woli, żeby się nikt nie obraził, ale naciskajcie łapki w górę, jeśli wam się to podoba. I miłego dnia, hejka.